Siemaneczko, z tej strony Bronczek, witam was dzisiaj w kolejnym, długo wyczekiwanym, dawno nie było, odcinku z Euro Truck Simulator 2. Dzisiaj odcinek któryś z kolei, nie pamiętam już który, bo dawno w to nie grałem. A w dzisiejszym odcinku oczywiście tutaj obok mnie będzie siedział Bolek.
Jo, chciałbym z miłą chęcią. Cześć, witajcie.
Jest dzisiaj właśnie ze mną Bolek. Bolek siedzi tu koło mnie, znaczy leży na łóżku teraz za mną, dlatego go nie widać.
<laughs> Może niedługo?
<laughs> I dzisiaj po prostu będziemy sobie, znaczy, no ja będę sobie grał w ETS-a. Dawno nie grałem, naprawdę już kurde się stęskniłem za tą grą, bo naszła era właśnie ATS-a, przepraszam. I nawet tak w sumie no odechciało mi się kompletnie grać w Euro Trucka. A dzisiaj mówię, kurde, co by tu nagrać na jutro? Co by tu nagrać? Dawno nie grałem w Euro Trucka właśnie i tak mnie naszło, żeby sobie pograć dzisiaj. Także trasę mamy daleką do pokonania około 800 km, aż wam powiem.
To jest 20, 22 minuty gdzieś.
800 km mamy do pokonania. Wieziemy trociny w takim kontenerze z tyłu.
Od twojego taty? Zbytowa?
Tak, od mojego taty <laughs> wieziemy kontener, w którym są trociny.
<laughs>
Oczywiście sobie lecę na kierownicy. Już czuję drgania ogólnie. Bolek tam dzisiaj też właśnie w Americana pykał i co chwilę tylko słyszałem
Jak spierdalałem na pobocze.
jak Bolek na pobocze zjeżdżał i kierownica mu drżała strasznie. Także to jest naprawdę piękne. No i dlatego w sumie teraz będzie dużo odcinków <laughs> właśnie z Americana i z po prostu i z ETS-a, bo na tej kierownicy się pięknie w to gra.
U mnie też.
Szczerze wam powiem, że jak nie miałem jeszcze tej kierki, to na strzałkach mi się aż tak nie chciało w to grać.
O Boże, jak ty oglądam sobie teraz tego Need for Speeda.
A
Siny jestem.
no, wczoraj wieczorem jeszcze wrzuciłem właśnie Need for Speeda i właśnie sobie tam
<laughs> Jak ty napierdalasz po bandach, ja mam nadzieję, że ty lepiej w tym grasz.
ogólnie to ten, chciałbym światła włączyć.
Masz na o Jezu, na klawiaturze. Masz na tym ustawione, czy nie?
Dobra, mam dzienne włączone. Mam na kierownicy, wiesz, ale nie wiedziałem, na którym mam przycisku je ustawione. O, i teraz jak widzicie, kierownica mi drży właśnie, bo zjechałem lekko na pobocze.
Ja słyszałem.
Co?
No, to ja teraz na razie będę kontrolował, kurde.
No, bo Bolek, mam dosyć blisko Blue Yeti ustawione tak, że Bolek będzie słyszał, a nie ja.
No, ja wiem wszystko.
Tak <laughs> samo jest czasami, jak moja mama mnie z dołu woła, to Bolek mówi, ty mama cię woła.
A on nie słyszy.
A ja nie słyszę, albo czasami jak telefon mi dzwoni i wibruje, to ja nie słyszę tego na słuchawkach, a on to słyszy, bo Blue Yeti to łapie, nie?
Bo tak. No, ja mówię, no jak tam ci się wibrator czasami w biurku włączy, to też to słyszę na przykład.
No, dokładnie, tak jest, no.
<laughs>
Ogólnie jadę manem. Mam taka marka, której ja nigdy praktycznie w ETS-ie nie lubiałem w sumie. Ja zawsze tak preferowałem właśnie Scania albo Renówkę.
Fajnie.
I manem mało jeździłem. A całkiem fajna ciężarówka, przyjemna taka jest, no.
No, bardzo mi się też spodobało.
Ale w ETS-ie bym sobie kurde na multi pograł. Ogólnie American też jest na multi. A jest na multi, no.
Serio?
Z tego co właśnie tam słyszałem, to jest multiplayer w Amerykanie. A jakoś tak nawet nie pchałem się w to po prostu.
No nie gadaj.
Zresztą w multiplayer jest do dupy to, że nie ma ruchu samochodów, nie?
No, to wtedy trochę pusto by było.
Wiesz, jak mało ludzi, jak dużo ludzi gra, to już jest spoko, bo co chwila ktoś jeździ, nie?
Ty! Ej, byśmy mogli coś pomyśleć, kurde. U mnie na przykład Americana na MP, a u ciebie w Euro Trucka na MP, bo mam Euro Trucka.
No, to można było coś takiego wymyśleć, nie?
No, to coś tam ten, wiecie, piszcie, lajkujcie, subujcie, nie?
Ta ostatnio dużo łapek ogólnie zauważyłem jest. Nawet na tych grach pobocznych, bo na Need for Speedzie potrafiliście wybić nawet ponad 1000 łapek, co jest dla mnie naprawdę sukcesem. U Bolka na Stranded Deep jest naprawdę też dużo łapek z tego co widziałem.
No, ja jestem naprawdę silny, że ta seria, kurczę, powiem wam tak na serio, to w 3 dni, przepraszam, 4 dni jest 13 tysięcy wyświetleń, ale wiesz co, dzisiaj sobie tam sprawdzałem, bo szukałem czegoś, poradnika jakiegoś ze Stranded Deepa. Ogólnie jak się wpisuje Stranded Deep, to kurde wyszukuje mnie na drugich, trzecich pozycjach, to się też nie dziwię, że to tak jest oglądane i mówię, tym bardziej, że z Polski, a z Polski nie ma dużo youtuberów, którzy nagrywają, może ze 3-4 widziałem ze Stranded Deepa, dlatego też to może mieć takie to znaczenie, nie? Bo wiadomo, jak jest dużo gry jakiejś od różnych Polaków, to też wiadomo, to inaczej się nakłada na siebie, a jak ktoś czegoś poszukuje właśnie z Polski, to wtedy wiadomo, coś wpisuje i tak jakoś wychodzi. Właśnie na jutro będzie Stranded Deep akurat, który mi się dzisiaj sam wydał.
No znaczy na dzisiaj, wtedy kiedy ja już wydaję tego ETS-a, to pewnie też będziesz miał go dawno wydane.
No, pewnie tak. Ogólnie ty mi go wydasz prawdopodobnie, bo ja późno z nagrywania wrócę.
A właśnie, także ja będę wydawał Bolkowi znowu odcinek. Tak jak Bolek mi ostatnio Need for Speeda wydawał.
No, bez kitu. Dobra, czekaj, ja ogólnie idę sobie teraz właśnie miniaturki pocykać do Stranded Deepa.
Właśnie, ja będę musiał też jakąś do Euro Trucka tę miniaturkę walnąć. Ogólnie to nie jest problem teraz miniaturki, kurde, ja pamiętam kiedyś zawsze się tak męczyłem z miniaturkami, a teraz to jest moment i
No, to wystarczy ładnie ustawić się.
miniaturka jest zrobiona, nie?
No, dokładnie.
A w ETS-ie nawet jak się nie chce robić, to wystarczy z jakąś z Gogla zajumać.
Jo, jak kolega wyżej.
Ale się rozpędziłem. 70 na godzinę, a ja kurde pruję nie wiadomo ile chyba.
Wiesz co, ja właśnie jedynie co chcę poprawić u siebie, to muszę jakoś wyczuć, pojeździć trochę. Ogólnie muszę poza odcinkami pojeździć i wyczuć martwicę tego pedału stop.
Martwice!
<laughs> Pedału z zatrzymywania się, znaczy do tyłu. Wiecie, mamy dwa pedały, do przodu, do tyłu. I ogólnie jak jadę sobie, nie? I chociaż troszkę go wcisnę, nie? To on mi kurwa zaraz cała ciężarówka hamuluje. A nie chciałbym.
No to musisz się zmienić siłę hamowania.
No. I trochę muszę to trochę zmniejszyć, bo z gazem jest super, ale z siłą hamowania jest nie aż tak fajnie, nie?
To się da.
Wiecie, na ten start tego kopa ma, ale później z hamowaniem czasami gdzieś próbuję sobie, wiecie, tak trochę na luzie zjechać czy coś, kurwa, docisnę pedał, od razu mi hamuje, później muszę 10 metrów przed skrzyżowaniem zrzucać biegi i od nowa, nie?
Najlepsze co może być to jest hamulec przyczepy, nie?
No ja mam właśnie na tym, na kierownicy to wgrane, pod ręką, na przycisku.
No ja tak samo mam na przycisku, nie pamiętam na którym, ale na którymś mam.
Po prawej stronie chyba to jest kółko.
A wiesz na którym ja mam?
No.
Na tym enterze takim, między tym, gdzie jest to pomarańczowe kółko, nie?
Aha, a nie. Ja na Enterze coś miałem, ale nie pamiętam co. Coś tam było. W farmingu wiem, że mam podczepianie.
Ogólnie jak te... Dobrze te kilometry nawet idą. Już 600, 610 zostało.
No. No ja ogólnie u siebie miałem 600 coś kilometrów na odcinku i zrobiłem go w 16 minut. Kurwa, Stranded mi się nie chce włączyć.
Jak jeszcze raz, ile kilometrów?
Miałem 600 coś i zrobiłem go w 16 minut.
O Jezu!
Co to było?
Na coś najechałem, nie wiem na co.
Na kota pewnie.
Ty jakiegoś jelenia rozjechałem, bo ja autostradą jadę.
Jeleń?
Rozumiesz to, że jadę autostradą mi tak zawibrowała kierownica?
No mówię ci, że to był albo jeleń, albo skunks.
Albo Adam leżał.
Albo kot. <laughs> Dobra.
Adam leżał, obstawiam. Dobra, wjeżdżamy sobie na jakąś drugą autostradę teraz. Ogólnie noc się robi.
A mi już 50% wyrenderowało, ładnie.
Będziemy sobie jechać teraz po nocy. Kurde, tak mi wibruje kierownica.
Ja miałem właśnie odcinek nocny. Trochę lipnie mi się trafiło. Ale tam nie miałem chyba nocnego, więc luz. Czy Stranded mi się nie włącza?
Ja pierdzielę znowu, to czekaj, mama do mnie dzwoni. Halo? No.
Nie.
No. Mamo, ja nagrywam, musi mama teraz do mnie dzwonić? Dobra, na razie.
Trzymaj się, cześć. Pozdrawiam. Kłaniam się nisko aż po same kule. <laughs>
Wjeżdżam sobie właśnie na bramki.
Już?
No.
Kurna. No teraz patrzymy, tak cię spałowali, kurwa, na ziemię wyciągnęli. Koks przewoziłeś w tych felgach od opon. Ty słyszałeś o tym kolesiu, co wczoraj uprowadził samolot, bo leciała, kurde, jechała w nim jego była żona albo dziewczyna i chciał jej po prostu coś tam przekazać? A on idiota cały samolot uprowadził.
No co ty gadasz?
No <laughs> nie słyszałeś tego? Ja akurat u fryzjerki byłem i obcina tak parsko śmiechem, nie, że aż mnie prawie krzywo przecięła. Ale to mówi, to się wyrówna, to się wyklepie i tam wiesz, jakoś da radę.
No nie gadaj, że co? On samolot cały prowadził, bo czemu?
No, poprowadził cały samolot, bo w nim leciała jego była, już nie pamiętam, żona albo dziewczyna.
No.
I ten. No i chciał po prostu z nią porozmawiać, czy coś takiego, nie? To tam bekę cisnęli z niego, że zamiast zadzwonić telefonem, czy coś, to kurde. Aj, daj spokój.
I co, wsadzili go za to?
Nie wiem, coś tam dostał właśnie.
Ja pierdzielę. To się nazywa poświęcenie, co?
Masakra. <laughs> I to była.
O kurde, noc się rodzi, dobra.
No cię rodzi.
Ty nie mogę światła włączyć, a tu. A to są długie, kurde. O, to są awaryjne. Tu są wycieraczki.
Awa.
O, dobra, wyłączyłem długie.
Ja zapomniałem, co mi się tak długo Stranded Deep włącza. Przecież renderuję, a Stranded Deep ma największe u mnie wymagania na komputerze.
Ta ogólnie jak u Bolka graliśmy w Stranded Deepa, 100% zużycia tego.
Ale to na starym graliśmy, czy na nowym?
Na nowym już.
No. No to mam, ogólnie dla porównania to już wam mówiłem, kiedyś opowiadałem. Ogólnie farming około 200-300 tysięcy ma zużycia. Ale to mówię, zależy też od mapy, od tego, od grafiki, na jakiej gramy, a Stranded Deep na tej grafice, na której ja gram, i to nawet nie jest chyba ultra, tylko jakaś normalna, very high, czy jak to się tam mówi, ma kurde 1 200 000, czyli 5 razy więcej. To jest naprawdę no 6 praktycznie. To jest miazga w porównaniu do innych gier. Mówię, nic tak nie zżera mi właśnie jak Stranded Deep.
No ale to jest taka gra właśnie wymagająca, bo tam się ten świat generuje i to wszystko, nie?
No bo właśnie to jest te fale morskie, to wszystko, żeby nie to, to było ten. Dzisiaj takiego Titanica człowieku znalazłem, że to jest jakaś głowa mała. Normalnie w wyspę wbity taki kurwa cyklon.
Kurde, ja próbuję wyprzedzić, a coś mi nie idzie. Bo cały czas patrzę w lewe lusterko, to mi zajeżdżają drogę, jak chcę wymijać.
No.
O, teraz.
Ci. Dawaj, patrz do przodu i mijaj.
Dobra.
To nie patrz, jak przyjebiesz, nie będą chociaż ten, się pruli.
Kurde, nie wyprzedzę go teraz. Jezus Maria.
Co to znowu? Uderzyłeś.
Nie, dziura była jakaś.
Mhm, tak.
Jakiś uskok. O, dobra, teraz jadę tak, nie?
No.
Koło wymijam go, to tak jedziemy, tak ja powoli go wyprzedzam, że blokujemy cały ruch.
Serio?
No.
No to kurde, widzę, że tam nie może się tym manem garnąć.
No taka szwanernówka po prawej jedzie. Dlatego. Dobra, kurde, ja chcę już zjeżdżać. Weź typie zahamuj. Dobra, zjechałem.
Kurna, ktoś do mnie dzwoni, prawdopodobnie to Adam.
No Adam na pewno, bo ja już Adamowi pisałem, że my nagrywamy, ale on chyba nie zrozumiał, o co chodzi.
Tak, chyba Adam właśnie to trzeba mu to ręcznie wytłumaczyć. Jak tam wachluje, ty.
Ja nie wiem, czy ona tak szarpie.
Ale wiesz co? Ale nie słychać tego. Tam słychać takie coś, jakbyś jajkami dzwonił.
Swoimi?
Jo. A ogólnie u nas to tak fajnie słychać, takie jest jak kurde jak case'a z typowej. Takie wiecie, kurde, no to przyspieszenie case'a. To u nas tak...
Ale mówisz o skręcaniu kierownicą.
Tak, tak.
A ja teraz cały czas prosto jadę.
To co ty najechałeś na coś, że tak pukało?
No jakieś uskoki są na tej autostradzie tu.
A to dziury, to ty przez Polskę może jedziesz.
Ty czekaj.
Ty czekaj.
Nie no, ja już wyjechałem z Polski.
No to jeszcze za Polską się dziury ciągną.
Ja jestem w Niemcach już. Nie, gdzie ja jadę w ogóle? A ja nie wiem w sumie gdzie ja... Czekaj, zaraz ci powiem.
Karwaja Żebrzydowska.
<laughs> Do Osnabrücku jadę.
Osram Brugu?
Ogólnie, no do Niemiec, nie? Z Polski do Niemiec, z Poznania jadę.
No.
Z trocinami.
O, to bardzo. O kur...
Z polskiego tartaku.
Jo, od tego, od Mariana. Z typowej.
No tak. No, Marian Krajzego ciął i musiałem od niego odebrać.
<laughs> Najebało, bało się tyle.
Kurde, będę po nocy jechał ogólnie.
Do której wyjechałeś?
O 18. Kurde, jakiś typ przede mnie zajechał i hamuje. Dzisiaj oglądałem ten odcinek Polskie Drogi, wiesz co to jest, nie?
No, kojarzę.
No, to kurde, jestem silny jak ludzie niektórzy jeżdżą.
No, jeżdżą, jeżdżą. No niedługo zobaczysz sam siebie. Ja już...
No co, ty mi źle życzysz, czy co?
Nie, ja już nie mogę się doczekać, kiedy do mnie BM-ką wpadniesz, albo ja do ciebie.
No, ja już...
Nie, ja nie wiem, czy BMK, ale... Zobaczę.
Ja tak na 80% BMW.
Też będę chciał.
Albo ewentualnie Manem.
O Boże. Ja bym miał pizdę taką, nie, jak gdybyś kurwa przyjechał do mnie żukiem.
O Boże, <laughs> czemu żukiem?
Żukiem <laughs> albo tym, kamazem jakimś.
No to już prędzej Kamazem na pewno niż żukiem.
Serio? Kamazem. O Boże, takim 40 na kij, na stówkę. Wypalił.
<laughs> Boże, a zdziwiłbyś się, jakby ciężarówką przyjechał, co?
O.
Albo jakimś polonezem starym.
Ale ja siebie na ciężarówce nie widzę jakoś.
A ja właśnie siebie widzę.
Pojeździć lubię, ale tak ogólnie nie chciałbym tyle poza domem, wiesz?
Ale wiesz co, ja mówię o takiej wywrotce na przykład, co po budowach jeździ.
Znaczy... Aha, to takie krótkie, tak, krótkie.
Na miejscu. Na miejscu, że wiesz, no godzina 15 jedziesz do domu, nie?
A, no to takie krótkie trasy to siebie widzę, to tak, z miłą chęcią bym chciał właśnie na takim czymś pracować, ale nic więcej. Bo mówię, ja nie chcę, nie lubię być poza domem zbyt długo i nie lubię w długie trasy, tak? Ja samochodem jak gdzieś mam jechać, no może jak będę miał inny samochód, tak? To coś będzie wiadomo inaczej, ale póki jest tak jak jest, to na pewno nie widzę siebie na długich trasach.
Polówka nie chce daleko jeździć.
No nie, bynajmniej męczące jest to. Jeszcze człowiek gdy się martwi, czy dojedzie, czy nie, i to wiecie, takie...
No.
Czy nie.
Już wiem, co to jest ten. Jak na przykład na most najeżdżam, nie?
Aha.
To są takie kratki. Jak najeżdżam na te kratki, to tak wibrzy.
Serio? I... Aha.
Więc to jest właśnie to. Już, kurde.
Dobra.
A wiesz co zauważyłem?
No.
Bo w ETS-ie ogólnie masz dużo mniej biegów niż w Amerykanie. Tu masz tylko 12.
Nie, to zależy od ciężarówki, wiesz o tym.
Nie, w każdej ciężarówce w Eurotrucku masz 12.
Serio? Aha, ale... A w Amerykanie masz na przykład od 10 do 16 czy 18.
Wiem, że najmniejsza ma dziesiątkę.
Aż gdzieś, nawet aż tak mało ma?
No, bo jechałem dziesiątką. Ja jej, wiesz, tam kurna wstawiam, ona jest ta mała, ta taka... Najczęściej ona jest w Amerykanie biała i ma tą krypę taką jakby lodówę. I ty jechałeś ją kiedyś. Tobie się tak podobało.
To taka, co ma taka wysoka jest?
Nie, właśnie ta niska. Ta niższa.
Aha, to taka niższa.
Ta co jest wysoka, tylko że ta co jest niska, nie? O, model mniejsza.
Ta, co jest wysoka, tylko ta, co jest niska.
No ta model mniejsza.
Chodzi o ten, że ten sam model, tylko po prostu bez takiej wysokiej tej krypy z tyłu.
Tak. Tak, dokładnie. I ona ma właśnie 10 biegów, bo kiedyś ty, ja jej chcę zarzucić, nie? Już tam cisnę ją, kurde, silnik tu prawy pluwa, a ona nic, nie? I nie mogłem rzucić więcej, dychę tylko. Później ze dwa razy na niej jechałem i tak.
No, ale ogólnie w Euro Trucku masz więcej do wyboru ciężarówek niż w Amerykanie. Ale mam nadzieję, że to poprawią jeszcze, bo by się przydało właśnie w Amerykanie więcej ciężarówek niż teraz jest, nie? Do tej pory.
Ja czekam na kolejne te, kiedy odblokują nam kolejny, wiesz, stan. Massachusetts, o, najlepiej.
Ma się.
<laughs>
A jak będą DLC, to ja na pewno będę kupował, to mogę zapewnić, że
Ja też, bo fajnie, podoba mi się to. A od czasu, wiem, nie oglądacie to aż, tak wiecie, kurwa, z taką zawziętością, ale <laughs> oglądacie.
to najważniejsze.
A tym bardziej ja lubię sobie pograć, tak? Tak samo jak z Fifą było na początku, nikt tego nie oglądał. No nie ukrywałem, ale 100 łapek i tam 1500 wyświetleń to nikt. Ale zobaczcie, z czasem to się przyjęło. Dużo fanów na przykład weszło, bo pamiętam, czasami Fify nie było. Kiedy FIFA? Ja mówię, Jezus Maria, co się stało? A teraz ogólnie nowe serie, 700 łapek na Fifie, no to nie jest nic takiego złego chyba. Ja ogólnie wiesz co chciałem sobie wprowadzić na kanał, ale nie wiem, jeszcze zastanowię się, jakiś tylko, żebym miał szybszy internet. Pobierać jakieś gry, ale takie nieduże, nie? I testować ogólnie. Jeden odcinek przypuśćmy i przypuśćmy będzie tam 1000 łapek, pod jakim by się trafiło, to ta seria zostaje na kanale. Ale wątpię.
Boże, zaraz mi ręce pourywa.
Ja tam ze 3 razy tak dzisiaj zjechałem, 4 może. W porywach do 15.
Na zakrętach tak szarpie, że jestem siny.
No ja grę Sioszynkę. My z Adamem dawno nie nagraliśmy tego.
Left 4 Dead.
No ale Left 4 Deada, skąd wiedziałeś?
Ja tak dzisiaj o tym myślałem, bo z Wiśnią graliśmy.
Serio?
No on ma i mówił, że chętnie z wami pogra.
No to kurde, a wziął ten... Kurde, dobra, to ja ci kupię najwyżej. W ramach tego świąt Wielkiej Nocy. Żebyś...
Weź, masz prawie komuś drogę zajechałem.
No? No i co w związku z tym? O, chyba.
Spokój. Kurde, bo jadę po takiej dziurawej drodze, wiesz? Taka wieś, tutaj przejeżdżam i się nazywa Solec.
Domyślam się. Prawdopodobnie byś nie przyjechał. Bruzda na 2 metry jest na asfalcie. Pług mi opadł, jak jechałem na pole.
Tam u was w ogóle ciężarówki jakieś jeżdżą?
O, kurwa. Główna trasa szlakowa jest imigrantów tędy. Przewożą towary, nie?
Ale ogólnie tam do sklepu czy coś? Nic?
Nie, ogólnie jeśli coś to wujek jedynie.
<laughs> Jakiś kamaz przyjeżdża do tego, do sklepu. Stary kamaz przywozi artykuły spożywcze.
Ej, ten. U mnie jedynie wujek co mieszka, no to wiadomo, on się tu wbija, no i jak wypadek jakiś jest. Jak jadą u mnie tiry, to wiem, że jest wypadek na trasie, nie? Bo u mnie jest...
Czemu?
No bo u mnie tutaj jak przelecisz od Kozic, nie?
No.
Kojarzysz od Kozic, od Pauliny, byś przeleciał do mnie i koło kościoła na Wrzącą, tak jak do Karoliny, to ogólnie mijasz cały Gostynin i to jest taka, no trasa, że szybciej przelecisz to, nie?
No. No.
Ogólnie, no cały Gostynin mijasz i wszystko.
No Gostynin cały miniesz, no.
No ogólnie tu chyba tonaż u nas jest, albo no czasami się ciężarówki puszczą. Najczęściej w ogóle się nie puszczają, bo im na nawigacjach to nie ten, nie pokazuje. Ale jeśli ktoś tam się zna i ten to leci tędy, no i zazwyczaj jeśli jest jakieś natężenie ruchu trochę większe u nas, to znaczy, że jest wypadek gdzieś na trasie i nie da się przejechać inaczej i wszystkich tędy kierują, nie?
Aha. No, wtedy wiadomo, że wypadek jest, nie?
To no, to wiadomo, także jest wtedy sobie tylko tak ogarniam i myślę, gdzie mniej więcej był wypadek.
To też dobrze.
<laughs> Nie to, że tam coś, nie, ale... Ja jestem siny dzisiaj z tego odcinka ze Stranded Deepa. Sam odcinek mi się wydał, gdy się wrzucił. W ogóle opisu nie było, nic nie było. 2000, 2,5 tysiąca wyświetleń, 400 łapek. Ja mówię, ja pierdzielę.
Ja nie wiem, jak ty w ogóle tego nie zauważyłeś, nie?
No bo wiesz co? Wiesz dlaczego tak było? Bo zaczęliśmy wstawiać, jak Radek był film. Wstawił się do połowy i światło wyłączyli. No to dobra, włączyłem kompa i wrzucałem i poszliśmy se grać, bo na kierownicy akurat testowaliśmy kierownicę. No i kurde ta. Zapomniałem, że jest na niepubliku, a później wiesz, zamkłem stronę i się zapisało, że wiesz, wydaj. Dobra, ja sobie ogólnie Stranded Deepa teraz na szybko sprawdzę, bo już wyrenderował.
Ale ogólnie ty masz, jak ci się wrzuca film, to ty masz automatycznie ustawione, żeby ci się wydał?
No. Nie. Po prostu jak zaczynam wrzucać film, to mam do wyboru publiczny, niepubliczny, to i zawsze mam na publiczny. A to gdzieś się zmienia, no.
No tak.
I mówię ci, że najpierw dałem na niepublika, ale później mi prądem rygnęli. I jak zacząłem wrzucać drugi raz film, to tam było publiczny i nic nie dawałem, nie?
No.
I później po prostu jak zamknąłem przeglądarkę, tak się prawdopodobnie zatwierdziło, że publiczny i chuj.
Nie, nie. No i ludzie jutro obejrzą drugi raz.
To nie wiem. No.
Znaczy dzisiaj w sumie.
Kolorki trochę dam lepszej. Ej, ogólnie, wiesz co, jak mam na F3 włączoną tą nawigację całą, nie?
No.
Tam wiesz, kasa pokazuje bardzo fajnie i sobie wymyśliłem właśnie, że tego nie będę kasował. I w to miejsce całe, gdzie jest mapa, dałem kamerkę swoją. Wiesz, jak zajebiście pasuje?
No widzisz.
No i właśnie tak zostanie.
Ale na jakiej serii? Na...
A Amerykanie.
Aha, na Amerykanie.
No mówię, bo nawigacja, nie? Mówię, sprawdź sobie to kiedy w ETS-ie.
Jak ty masz to zrobione, że co?
No, jak masz na F3 włączoną nawigację po prawej stronie, nie? Całą.
A, tak ty to zrobiłeś.
No, to mam ramkę, że wiesz ile na godzinę jadę, bo tego ludzie nie widzieli, bo wiesz, tak to wszystko zegarowo.
No i tam gdzie jest mapa wstawiłeś swoją kamerkę, no.
I tam, gdzie jest mapa, idealnie pasuje kamerka, a wiesz, dookoła fajnie to wygląda, bo wszystkie przyciski tam itp. Itd., nie?
A no to spoko jest. No już teraz nie będę włączał, bo teraz już cały odcinek jadę.
No wiem, wiem. Ja idę teraz zobaczyć, jak to co przysnąłem na kierownicy.
Jak ty przysnąłeś?
To znaczy, co pokazywałem, że wibracje są.
A jak ty to pokazywałeś?
No bo mówię, że jak czasami się tam przyśnie czy coś, położyłem łeb na kierownicy i tak w dziurę wjechałem jakoś.
Nie, nie. Pokaż.
Ty, a jak teraz jak patrzę, ty, ta policja jak jechała z naprzeciwka na sygnałach i mi mandat dali.
Dali ci mandat?
O, dali mi mandat, centralnie.
No to oni jechali na sygnałach przez to, że ty jechałeś za szybko.
Tak. Ale
No to tak jest, to tak już tak miałem praktycznie cały czas teraz mam.
fajnie. Fajnie to wygląda.
Tak nie miałeś jeszcze?
Drugi raz, poczekaj. <laughs> Jutro ogólnie polecam wam już 8 minutę. Poczekaj, to będzie gdzieś 19 sekunda sobie włączcie. <laughs> U mnie.
8 minuta 19 sekunda, tak?
No. Poczekaj, wcześniej. Jo, 8:15 sobie włączcie i będziecie wiedzieli, o co chodzi. Ja pierdzielę, jaka pompa. <laughs> O Boże, nagrywam Amerykana.
Czemu?
Full HD. Tylko że fakt, że jechałem po nocy. A, i to dlatego. Full HD. 17, 18 minut, 400 mega tylko.
No to przez to, że po nocy jechałeś.
Tak, tak, dokładnie.
Może dlatego lepiej trasy nocne robić.
Fajnie by było, tylko że no dziwnie widać.
Czemu dziwnie?
No bo ciemno, nic dookoła. No nie, no wprawdzie, zresztą zobaczymy, jak w komentarzach będą chcieli. Dobra, idę ogólnie sobie przeteksturować na jutro.
Mniej waży. Bolek ogólnie pochwal się, czy Bolusiowo skończyłeś.
Nie, nic nie tknąłem. Znaczy, miałem dzisiaj, ale wyszło, że dzisiaj dali nam wyniki egzaminu. I trochę se z kolegą wypiliśmy. I se pograliśmy troszkę.
Tak, Bolek ogólnie jest najebany.
I ten. No i tak wyszło, że nie było kiedy ruszyć i teraz jeszcze nagrałem te dwa odcinki, bo chciałem na jutro. I teraz właśnie będę przerabiał rozrzutnik na typową, teksturowo. Bo do Arka dostałem zajebisty rozrzutnik.
Ale kurde, na zakrętach ciągnie kierownicę, jestem siny.
Ja właśnie jeszcze tego jakoś nie ten.
Kurwa, kończy ci się paliwo.
A bo ty swoją ciężarówkę masz.
Nie, nie, nie swoją.
No to nie mogę, to nie, musiałeś jakąś inną trasę pojechać. Zawsze jest, no.
Nie. Wiesz czemu? Bo jak przygotowałem do nagrywania wszystko, to zostawiłem ją odpaloną.
No. No ale słuchaj, ja ile razy mi zawsze starcza, że człowieku nie wiem, jakbym pojechał krętą drogą jeszcze inaczej, to zawsze mam zalane o jedną, chociaż trzecią więcej, nie?
Kurwa, kierownicę mi chce urwać. Jestem silny, w Amerykanie tak nie mam.
No bo akurat inne drogi są, inaczej jest ustawiona, nie?
Teraz jak zjeżdżam.
O Boże.
<laughs> Jak zjechałem na pas ten na poboczu.
No rozumiem.
To jest też fajne. A na zakrętach tak ciągnie kierownicę w bok, że jestem silny, nie?
No jak Bronczek.
Sam ciągniesz. Kurde, daleko jeszcze ogólnie?
Ej, ja nie wiem, jak przeteksturować to mam, kurde.
Uuu.
Ja pierdzielę.
No przejeżdżam przez dziury.
Widzę, że tam ładnie się bawicie.
No. Nie, ogólnie ten, no jeszcze mam 270 km.
O kurde. No to ile? Z 19 już nagrywasz na luzie.
25.
Już nagrywasz?
No.
Tak szybko to zleciało, ja nic nie zrobiłem?
No, no co? Do 30 chcę dobić ogólnie, żeby to tak, żeby przy 30 już dojechać 32 2 minuty, żeby było już. Kurwa, co, mandat?
Spokojnie, dostałem też.
Nie, no nie mandat.
Zabranie prawo jazdy pewnie. Od razu.
Nie, nie. Spokojnie. Kurde, jednak lewy pas, dobra. Ogólnie tak trochę nie umiem jeździć dzisiaj coś. Późna godzina, może dlatego tak trochę latam od pasa do pasa.
Ty, tak jak ja w 13 wczoraj.
A co, nie umiałeś jeździć?
Nie, jakoś z tą prasą i już byłem tak zmęczony, że ja jeszcze jak miałem coś gadać. Ja nie mogłem w ogóle, nie wiedziałem, co ja miałem gadać. Pierwszy raz miałem tak na odcinku, że ja nie wiedziałem, chciałem wam dużo rzeczy przekazać, połowy nie przekazałem. I wyszło tak, że większość to nie wiedziałem, co ja mam i było taka
No tak jest, jak się po nocy nagrywa, to jest najgorsze, co może być, nagrywanie po nocy, bo...
No bo nie miałem, kurde, trzeci dzień żadnego odcinka, ani nic, tak trochę mówię, kurde, znowu będzie taki ten przestój na kanale, mówię, chociaż coś wrzucę, bo dużo ludzi nie wiedziało, co się dzieje i tak nie było. Ale kurde, teraz patrzę, 10 tysięcy wyświetleń, 1100 łapek, to i tak mimo wszystko jakoś się tam udało. Dobra, tekstury jakieś...
Dobra, kurde, ja nie wiem, stawać na stacji benzynowej czy nie?
Nie wiem, ja bym stanął, bo jeżeli ci kurde później coś tam ten...
Dobra, zjadę.
Tanknij sobie, to już tam z 20...
Wprawdzie jest noc, to może ja sobie przerwę zrobię.
No to sobie z pauzy jebnij i tyle. Dojedziesz sobie ładnie za dnia albo skończysz ten odcinek zaraz.
40-45 minut, pauzę teraz wykręcę. No tak.
Ty, nie rób tego. Ty jedziesz na zleceniu.
Ale na singlu mogę. Nie, mogę, nie, gram więcej od ciebie w ETS-a, mogę.
Jak... Słuchaj. No kurwa, ja ile razy robiłem, a później spóźniasz się i w ogóle, nie?
No to tylko jest na multi.
Serio? To ja grałem i pamiętam, że coś było.
Tak. Na multiplayer tylko tak jest. Ja sobie wykręcę teraz pauzę 45 minut. O, mam pomysł, dojedziemy w następnym odcinku i po prostu w następnym odcinku dojedziemy tą trasę i weźmiemy sobie jakąś krótszą następną.
No spoko, fajnie. 2 złote ci dam za to.
Uwaga, bo teraz kierownicę będzie chciał urwać. Dobra, tu sobie idealne miejsce dla nas teraz tutaj. O, i tu sobie ładnie staniemy. Mam nadzieję, że się zmieściliśmy. Dobra. Także co? W następnym odcineczku ruszamy właśnie sobie stąd, tutaj. Stąd sobie ruszymy. I dojedziemy na miejsce i weźmiemy kolejne zlecenie. Także dziękuję serdecznie wam za ten odcinek.
Ja też.
Pozdrawiam. Tak, Bolek też dziękuję. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Zapraszam na kolejne. Zapraszam do Bolka. Trzymajcie się, cześć.
Cześć.
Piona.
Piona.